Każdego dnia budzimy się w tej samej rzeczywistości, często nieświadomie powtarzając te same schematy, które definiowały nasze życie przez lata. Ale co, jeśli powiem ci, że teraz, w tym momencie, wszechświat otwiera przed tobą wyjątkowe możliwości, które mogą całkowicie zmienić twoją rzeczywistość? To nie jest przypadek, że słyszysz te słowa właśnie teraz. Czas, w którym żyjemy, jest szczególny. To okres globalnych zmian, energetycznych przesunięć i duchowego przebudzenia. Wszechświat nieustannie daje znaki, że nadszedł czas, aby wyjść poza swoje ograniczenia i stworzyć życie, o jakim zawsze marzyłeś. Każdy z nas nosi w sobie potężną moc, którą wielu z nas jeszcze nie odkryło. Ta siła to nie tylko zdolność do przetrwania codziennych wyzwań, ale także do przekształcania swojego życia na wszystkich poziomach – emocjonalnym, mentalnym i duchowym. Właśnie teraz energia wokół ciebie sprzyja odkrywaniu tej mocy. Dlaczego teraz? Ponieważ zmiany w globalnej świadomości i rosnące zainteresowanie duchowością otwierają drzwi, które wcześniej mogły wydawać się zamknięte. Wyobraź sobie, że twój umysł i serce to klucze do wszechświata. Teraz te klucze są gotowe do użycia, ale to ty musisz zdecydować, czy chcesz ich użyć. Jeśli odkładasz swoje marzenia, wątpisz w swoje możliwości lub czekasz na lepszy moment, możesz przegapić ten wyjątkowy czas, który jest dostępny tylko teraz. Wszechświat działa w cyklach, a obecny cykl przynosi niezwykłą okazję do rozwoju i transformacji. Nie chodzi tutaj o magiczne rozwiązania, ani o nagłe zmiany bez wysiłku. Chodzi o świadome podjęcie decyzji, że chcesz wprowadzić w swoje życie zmiany. Kiedy wybierzesz działanie zamiast stagnacji, otworzysz przed sobą nieskończone możliwości. Twoja energia, twoje intencje i twoje myśli są teraz kluczowe. To właśnie one kształtują twoją rzeczywistość, a wszechświat tylko czeka, aby odpowiedzieć na twoje działania. Wprowadzenie zmian w swoim życiu to nie tylko możliwość, to konieczność. Świat, w którym żyjemy, jest pełen wyzwań, ale także pełen szans. To od ciebie zależy, czy wykorzystasz ten moment, czy pozwolisz mu przemknąć niezauważenie. Dlatego teraz jest czas, aby spojrzeć głęboko w siebie, odkryć swoją wewnętrzną siłę i podjąć decyzję o zmianie. Ta podróż zaczyna się od jednego kroku, a ten krok możesz zrobić właśnie teraz.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre osoby zdają się przyciągać sukces i spełnienie, podczas gdy inni nieustannie zmagają się z trudnościami? Odpowiedź tkwi w sposobie, w jaki wykorzystują swój umysł. Twoje myśli nie są jedynie przypadkowymi impulsami. To potężne narzędzie, które kształtuje każdy aspekt twojej rzeczywistości. Wszechświat działa jak lustro, odzwierciedlając wszystko, co myślisz i czujesz. Twoje myśli to fundament, na którym budujesz swoje życie, a sposób, w jaki myślisz, bezpośrednio wpływa na twoje doświadczenia. Pomyśl o swoim umyśle jak o ogrodzie. Każda myśl to nasiono, które możesz świadomie zasiać. Jeśli pielęgnujesz pozytywne, wspierające myśli, twój ogród rozkwitnie. Zobaczysz więcej szczęścia, sukcesów i spełnienia w swoim życiu. Ale jeśli pozwolisz negatywnym myślom przejąć kontrolę, twoje życie zacznie przypominać ogród pełen chwastów, pełen trudności i ograniczeń. Klucz leży w tym, abyś świadomie wybierał, jakie myśli pielęgnujesz. Twój umysł nieustannie tworzy, nawet w chwilach, gdy nie zdajesz sobie z tego sprawy. Każda myśl niesie określoną energię, która wpływa na twoje emocje, decyzje i działania. Kiedy myślisz o sobie pozytywnie, generujesz energię, która przyciąga do ciebie podobne doświadczenia. Z kolei negatywne myśli działają jak samospełniające się przepowiednie. Tworzą sytuacje, które potwierdzają twoje lęki i obawy. To dlatego tak ważne jest, aby zrozumieć, że twój umysł jest narzędziem, które może działać zarówno na twoją korzyść, jak i przeciwko tobie. Wyobraź sobie sytuację, w której podejmujesz nowe wyzwanie. Jeśli twoje myśli będą skupione na porażce, nie dam rady lub nie jestem wystarczająco dobry, twoje ciało zacznie reagować stresem, a działania, które podejmiesz, będą mniej skuteczne. Z drugiej strony, jeśli uwierzysz w swoje możliwości i pomyślisz, mogę to zrobić lub każdy krok przybliża mnie do celu, twój umysł i ciało zaczną działać w harmonii, tworząc warunki do sukcesu. Naukowcy udowodnili, że nasze myśli mają realny wpływ na nasze ciało i otaczającą rzeczywistość. Badania nad neuroplastycznością pokazują, że umysł może zmieniać struktury mózgu poprzez powtarzanie określonych wzorców myślenia. Kiedy skupiasz się na pozytywnych intencjach, tworzysz nowe ścieżki neuronowe, które wspierają twoje cele. To dowód na to, że zmiana myślenia jest nie tylko możliwa, ale także fundamentalna dla twojego rozwoju. Twoje myśli to twój największy sprzymierzeniec w procesie transformacji. Kiedy zaczniesz świadomie wybierać, na czym się koncentrujesz, odkryjesz, że rzeczywistość wokół ciebie zacznie się zmieniać. Wybieraj myśli, które wzmacniają twoje możliwości, pielęgnuj je z troską i obserwuj, jak twój umysł staje się fundamentem rzeczywistości, której pragniesz.
Wszystko zaczyna się w tobie. To, co myślisz dzisiaj, stanie się twoim jutrem. Kluczem do zrozumienia są dwa potężne prawa, które rządzą naszym życiem. Prawo przyciągania i prawo przyczyny i skutku. Te uniwersalne zasady nie tylko opisują, jak działa świat, ale również dostarczają narzędzi, które mogą pomóc ci przejąć kontrolę nad swoją rzeczywistością i stworzyć życie, o jakim marzysz. Prawo przyciągania mówi, że podobne energie się przyciągają. Twoje myśli, emocje i intencje emitują określoną wibrację, która wpływa na to, co przyciągasz do swojego życia. Jeśli skupiasz się na pozytywnych aspektach swojego istnienia i wizualizujesz to, czego pragniesz, tworzysz energetyczny rezonans, który przyciąga podobne doświadczenia. Jednak działa to również w drugą stronę. Kiedy skupiasz się na strachu, braku czy negatywnych emocjach, przyciągasz więcej sytuacji, które te uczucia wzmacniają. Wyobraź sobie swoje myśli jako magnes. Jeśli stale myślisz o przeszkodach i trudnościach, przyciągasz ich więcej. Ale kiedy skierujesz swoje myśli na obfitość, radość i możliwości, zaczniesz zauważać, jak wszechświat odpowiada na twoje pozytywne nastawienie, dostarczając ci okazji, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Drugie kluczowe prawo, prawo przyczyny i skutku, uczy nas, że każda nasza myśl, słowo i działanie wywołuje określone konsekwencje. Jest to zasada przypominająca fizyczne prawo akcji i reakcji. To, co wysyłasz w świat, wraca do ciebie. Kiedy podejmujesz działania z intencją dobra, szczodrości i miłości, kreujesz przyszłość wypełnioną pozytywnymi doświadczeniami. Z drugiej strony, negatywne intencje i działania prowadzą do sytuacji, które odzwierciedlają ten sam poziom energii. Prawo przyczyny i skutku przypomina nam, że nie jesteśmy ofiarami okoliczności, lecz twórcami własnego życia. Każda decyzja, którą podejmujesz, każda emocja, którą pielęgnujesz, ma swoje konsekwencje. Kiedy zaczynasz działać w zgodzie z pozytywnymi wartościami i intencjami, twoja rzeczywistość zmienia się w sposób, który wydaje się niemal magiczny. Połączenie tych dwóch praw tworzy potężne narzędzie transformacji. Prawo przyciągania pozwala ci świadomie wybierać, na czym się koncentrujesz, a prawo przyczyny i skutku przypomina, że każde twoje działanie jest nasionem, które przynosi określone owoce. Gdy zaczniesz stosować te zasady w codziennym życiu, odkryjesz, że masz znacznie większą kontrolę nad swoim losem niż kiedykolwiek sądziłeś. Każda myśl, którą wybierasz, każda decyzja, którą podejmujesz, jest okazją do tworzenia rzeczywistości, której pragniesz. Twoja energia, intencje i działania są kluczem do odblokowania nieskończonych możliwości, które oferuje wszechświat.
Wystarczy, że zaczniesz świadomie korzystać z tych uniwersalnych praw, a przekonasz się, że transformacja jest w zasięgu twoich rąk. To od ciebie zależy, jaką rzeczywistość zdecydujesz się stworzyć. Każdy z nas nosi w sobie przekonania, które kształtują nasze życie. Niektóre z nich są wspierające i pomagają nam osiągać cele, podczas gdy inne, ukryte głęboko w podświadomości, działają jak niewidzialne bariery, ograniczając nasz potencjał. Te ograniczające przekonania są jak filtry, przez które postrzegamy rzeczywistość. Często pochodzą z dzieciństwa, wpływów społecznych lub wcześniejszych doświadczeń. Problem polega na tym, że wiele z tych przekonań działa w tle, niezauważalnie kierując naszymi wyborami i reakcjami. Wyobraź sobie, że twoje myśli są jak oprogramowanie w komputerze. Jeśli jest pełne błędów, system nie działa sprawnie. Podobnie jest z twoim umysłem. Ograniczające przekonania mogą sprawiać, że ciągle napotykasz te same trudności, nie zdając sobie sprawy, że ich źródłem są twoje własne myśli. Przykładem takich przekonań może być myśl, że nie jestem wystarczająco dobry albo nigdy nie osiągnę sukcesu. Te myśli nie są rzeczywistością, to jedynie programy, które można zmienić. Pierwszym krokiem do przebudowy mentalnych barier jest ich zauważenie. Zastanów się, jakie przekonania trzymają cię w miejscu. Może to być lęk przed porażką, przekonanie, że nie zasługujesz na sukces, albo myśl, że zmiana jest niemożliwa. Kiedy je zidentyfikujesz, możesz zacząć je kwestionować. Czy to, w co wierzysz, jest naprawdę prawdą? Czy to przekonanie pomaga ci, czy raczej cię ogranicza? Odpowiedź na te pytania jest kluczowa. Drugim krokiem jest zastąpienie ograniczających przekonań nowymi, wspierającymi. Jeśli na przykład wierzysz, że nigdy nie osiągnę swoich celów, zastąp tę myśl afirmacją: mam w sobie siłę i zdolności, aby osiągnąć wszystko, czego pragnę. Kluczowe jest, aby nowe przekonania były nie tylko pozytywne, ale również realistyczne, tak aby twój umysł mógł je zaakceptować. Następnie musisz regularnie wzmacniać te nowe myśli. Twój umysł działa jak mięsień, wymaga ćwiczeń, aby stać się silniejszy. Powtarzanie pozytywnych przekonań, wizualizacja sukcesów i praktykowanie wdzięczności to narzędzia, które pomogą ci w tym procesie. Pamiętaj, że każda myśl, którą wybierasz, wzmacnia określony wzorzec w twoim umyśle. Im częściej powtarzasz nowe, wspierające przekonania, tym szybciej staną się one twoją nową rzeczywistością.
Przebudowa mentalnych barier nie jest procesem, który dzieje się z dnia na dzień. Wymaga to cierpliwości, świadomości i konsekwencji, ale z każdym krokiem ku wolności od ograniczających myśli zauważysz, jak twoje życie zaczyna się zmieniać. Zaczniesz podejmować odważniejsze decyzje, działać z większą pewnością siebie i dostrzegać możliwości tam, gdzie wcześniej widziałeś jedynie przeszkody. Twoje myśli są fundamentem twojej rzeczywistości. Kiedy nauczysz się je kontrolować, otworzysz przed sobą drzwi do świata pełnego nieskończonych możliwości. Przebudowa mentalnych barier to pierwszy krok ku wolności, która pozwoli ci żyć zgodnie z pełnym potencjałem. Wybór należy do ciebie. Czy zdecydujesz się przejąć kontrolę nad swoimi przekonaniami i stworzyć życie, o jakim zawsze marzyłeś? Wszechświat, w którym żyjemy, nie jest chaotycznym zbiorem zdarzeń, lecz uporządkowaną strukturą opartą na fundamentalnych zasadach. Jedną z najważniejszych prawd o rzeczywistości, którą odkryli zarówno naukowcy, jak i duchowi nauczyciele, jest to, że wszystko składa się z energii. Każdy atom, każda cząstka wibracji i każda częstotliwość są częścią większej całości, pola energetycznego, które łączy wszystko, co istnieje. Jesteś integralną częścią tego pola, a twoje ciało, umysł i dusza są w stałej interakcji z energią wszechświata. Twoje myśli, emocje i intencje nie są jedynie abstrakcyjnymi procesami, są one formą energii, która wibruje na określonych częstotliwościach. Każda myśl, którą generujesz, wysyła fale wibracyjne do pola energetycznego, z którym jesteś połączony. Pozytywne myśli i emocje, takie jak miłość, wdzięczność czy radość, mają wysokie częstotliwości, które harmonizują z energią wszechświata. Natomiast negatywne emocje, takie jak strach czy złość, generują niższe częstotliwości, które mogą zakłócać twoje połączenie z tym polem. Wyobraź sobie, że jesteś radiem. Aby usłyszeć ulubioną stację, musisz dostroić się do odpowiedniej częstotliwości. Podobnie jest z twoją energią. Aby przyciągnąć pozytywne wydarzenia, musisz wibrować na częstotliwości zgodnej z tym, co pragniesz osiągnąć. Proces ten jest nie tylko teoretycznym konceptem, ale także praktycznym narzędziem do kształtowania rzeczywistości. Przykładem tej zasady jest prawo przyciągania, które mówi, że przyciągasz do swojego życia to, co odpowiada twojej energetycznej wibracji. Jeśli koncentrujesz się na obfitości, miłości czy sukcesie, Tworzysz w swoim polu energię, która rezonuje z tymi wartościami. W ten sposób wszechświat odpowiada, dostarczając ci doświadczeń i możliwości zgodnych z twoją energetyczną intencją. Jednak energia, częstotliwość i wibracja to nie tylko mechanizmy przyciągania. Są to także klucze do głębszego zrozumienia siebie i swojej relacji z wszechświatem. Kiedy skupiasz się na swoim wewnętrznym świecie, harmonizujesz swoje myśli, uczucia i działania z polem energetycznym wszechświata. To połączenie nie tylko wzmacnia twoją zdolność do manifestowania swoich marzeń, ale również daje poczucie jedności z czymś większym niż ty sam. Aby świadomie korzystać z energii wszechświata, ważne jest rozwijanie praktyk, które podnoszą twoją wibrację. Medytacja, wdzięczność i świadome oddychanie to proste, lecz potężne narzędzia, które pomagają ci dostroić się do wyższych częstotliwości. Kiedy to robisz, twoja rzeczywistość zaczyna się zmieniać. Problemy, które wcześniej wydawały się nie do pokonania, ustępują miejsca nowym możliwościom, a twoje życie staje się bardziej harmonijne i pełne sensu. Energia, częstotliwość i wibracja to nie tylko naukowe terminy. To język, którym wszechświat komunikuje się z tobą każdego dnia. Wykorzystaj tę wiedzę, aby wzmocnić swoje połączenie z tym nieskończonym polem i świadomie kreować rzeczywistość, która odzwierciedla twoje najgłębsze pragnienia i intencje. Jesteś częścią wszechświata, a wszechświat jest częścią ciebie. To połączenie jest kluczem do twojej osobistej transformacji. Każdy z nas posiada w sobie potężny potencjał, który czeka na odkrycie i wykorzystanie. Jednak aby go aktywować, potrzebujemy odpowiednich narzędzi i praktyk, które umożliwią nam uwolnienie tej wewnętrznej siły. Te narzędzia nie są skomplikowane ani niedostępne. Są proste, a ich regularne stosowanie może prowadzić do niezwykłych rezultatów. Oto kilka praktyk, które pomogą Ci rozpocząć proces aktywacji boskiej mocy. Pierwszym i niezwykle ważnym narzędziem jest medytacja. To praktyka, która pozwala Ci zatrzymać się, wyciszyć umysł i skupić uwagę na chwili obecnej. Medytacja działa jak pomost pomiędzy świadomością a podświadomością, umożliwiając Ci dostęp do głębszych warstw Twojej istoty. Wybierz ciche miejsce, usiądź wygodnie, zamknij oczy i skup się na oddechu. Z każdym wdechem wypełniaj swoje ciało spokojem, a z każdym wydechem uwalniaj napięcia. Regularna medytacja nie tylko uspokaja umysł, ale także otwiera cię na wyższe poziomy świadomości. Kolejnym narzędziem jest praktyka wdzięczności. To prosta, lecz niezwykle potężna metoda podnoszenia twojej energii i dostrajania się do wyższych częstotliwości.
Codziennie znajdź kilka minut, aby zastanowić się nad tym, za co jesteś wdzięczny. Może to być coś tak prostego, jak ciepły promień słońca na twojej twarzy, czy coś głębszego, jak wsparcie, które otrzymujesz od bliskich. Spisuj te rzeczy w notatniku, aby w chwilach trudności móc do nich wrócić i przypomnieć sobie, jak wiele już masz. Wizualizacja to kolejne kluczowe narzędzie. Wyobraźnia jest mostem, który łączy twoje pragnienia z rzeczywistością. Zamknij oczy i zobacz siebie w sytuacji, którą chcesz przyciągnąć. Wyobraź sobie szczegóły, kolory, dźwięki, emocje, jakie odczuwasz w tej chwili. Im bardziej realistyczny obraz stworzysz w swojej wyobraźni, tym silniej oddziałujesz na pole energetyczne wszechświata. Wizualizacja z odpowiednią intencją pozwala ci kształtować przyszłość zgodnie z twoimi marzeniami. Intencja i afirmacje to kolejne kroki na drodze do aktywacji boskiej mocy. Intencja to jasne określenie tego, czego pragniesz i w co wierzyć. Każdego dnia poświęć chwilę, aby powiedzieć sobie, co chcesz osiągnąć i jaką osobą chcesz być. Wypowiadaj to z wiarą, jakby już się stało. Na przykład możesz powiedzieć: jestem otwarty na miłość i obfitość w moim życiu, lub każdego dnia staję się lepszą wersją siebie. Pamiętaj, aby afirmacje były pozytywne i osadzone w teraźniejszości. Ruch i świadome oddychanie to narzędzia, które harmonizują ciało i umysł. Praktykuj jogę, tai chi lub po prostu wybierz się na spacer, aby pobudzić energię w swoim ciele. Oddychaj głęboko, wdychając przez nos i wydychając przez usta, wyobrażając sobie, że z każdym oddechem zasilasz swoje ciało nową energią. To proste ćwiczenie pozwala ci zbalansować swoją energię i otworzyć się na większą harmonię. Na koniec kluczowe jest otwarcie się na intuicję. Twoja intuicja to wewnętrzny kompas, który prowadzi cię w zgodzie z twoim najwyższym dobrem. Naucz się jej słuchać, poświęcając chwilę na refleksję nad decyzjami, które podejmujesz. Intuicja często objawia się jako ciche podszepty lub przeczucia, które wskazują właściwą drogę. Te praktyki, choć proste, mają ogromną moc. Regularne stosowanie ich w codziennym życiu pozwala ci harmonizować się z energią wszechświata, rozwijać wewnętrzną siłę i manifestować rzeczywistość, która odzwierciedla twoje najgłębsze pragnienia. Twoja boska moc już jest w tobie. Te narzędzia pomogą ci ją odkryć i w pełni wykorzystać. Wspólnota ma niezwykłą moc przemiany, nie tylko na poziomie indywidualnym, ale także globalnym. Kiedy ludzie łączą swoje siły, aby wspólnie się rozwijać, powstaje energia, która rezonuje na poziomie znacznie większym niż suma jednostek.
Transformacja osobista jest początkiem, ale kiedy zaczynamy działać w grupie, tworzymy siłę, która ma zdolność zmieniania rzeczywistości wokół nas. Każdy z nas wnosi unikalne doświadczenia, przekonania i energię do wspólnoty. Gdy dzielimy się swoimi historiami, inspirujemy innych do działania. Wyobraź sobie grupę ludzi, którzy wspólnie praktykują medytację, wizualizację lub inne metody podnoszące ich wibracje. Energia, która powstaje w takim zgromadzeniu, jest potężniejsza niż działania jednostki. To energia wzajemnego wsparcia, wzrostu i jedności. Kiedy zaczynamy działać razem, tworzymy coś więcej niż tylko społeczność. Stajemy się częścią ruchu, który zmienia świat. Przykłady takich działań można znaleźć w każdej kulturze i historii. Od ruchów społecznych, przez religijne zgromadzenia, po współczesne grupy medytacyjne, wszystkie one pokazują, jak wspólna intencja i działania mogą przekształcać rzeczywistość. Siła grupowej energii wynika z jedności celów i wspólnego działania. Nie chodzi jednak tylko o wielkie ruchy czy globalne inicjatywy. Potęga wspólnoty zaczyna się od małych gestów, rozmów z bliskimi, wsparcia sąsiada czy dzielenia się wiedzą. Każde takie działanie wzmacnia więzi i tworzy fundamenty większych zmian. Wspólnota pozwala nam także poczuć się mniej samotnymi w naszej podróży. W otoczeniu innych, którzy podzielają nasze wartości i cele, łatwiej jest pokonać trudności, utrzymać motywację i rozwijać się. Badania naukowe pokazują, że wspólne działania mają również wymiar energetyczny. Kiedy ludzie medytują w grupie, ich fale mózgowe synchronizują się, tworząc harmonię, która wpływa nie tylko na uczestników, ale również na otoczenie. To zjawisko, znane jako efekt pola morfogenetycznego, dowodzi, że energia grupy ma zdolność oddziaływania na rzeczywistość fizyczną. Wspólna transformacja nie tylko zmienia nas jako jednostki, ale także ma potencjał wpływania na cały świat. Każdy mały krok, każda wspólna inicjatywa dodaje swoją cegiełkę do budowy nowego, bardziej świadomego i harmonijnego świata. Twoje działania w grupie mają znaczenie, są częścią większego procesu, który wpływa na przyszłość nas wszystkich. Ostatecznie wspólnota to coś więcej niż tylko grupa ludzi, to miejsce, w którym dzielimy się nadzieją, marzeniami i siłą. Wspólnie tworzymy przestrzeń do wzrostu, w której każdy z nas może odkryć i rozwijać swój potencjał. Gdy działamy razem, nasza siła wielokrotnie się zwiększa, a zmiana, którą wprowadzamy, staje się bardziej trwała i znacząca. Wspólnota to nasz most do wspólnej transformacji świata.
Twoje życie jest w twoich rękach, a moment, w którym się znajdujesz, jest idealnym czasem, aby zacząć wprowadzać zmiany. Wszystko, o czym dziś mówiliśmy, od mocy twojego umysłu, przez prawo przyciągania, aż po potęgę wspólnoty, wskazuje na jedno. Masz w sobie niewyobrażalny potencjał. Jednak bez działania nawet największa wiedza pozostanie tylko teorią. Każdy dzień, każda chwila to okazja, aby wybrać nową ścieżkę. Nie musisz zmieniać całego swojego życia w jednym momencie. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok. Może to być chwila refleksji nad swoimi myślami, wypróbowanie technik wizualizacji, czy zapisanie jednego celu, który chcesz osiągnąć. Ważne, abyś zaczął teraz. Odkładanie zmian na później to pułapka, która oddala cię od pełnego wykorzystania twojego potencjału. Pamiętaj, że twoje myśli i działania tworzą fundament twojej przyszłości. Każda decyzja, nawet ta najmniejsza, wpływa na twoją drogę. Kiedy wybierasz świadome działanie, pokazujesz wszechświatowi, że jesteś gotowy na transformację. A wszechświat odpowiada, dostarcza ci możliwości, wsparcia i energii potrzebnej do realizacji twoich marzeń. Nie pozwól, aby strach czy wątpliwości cię zatrzymały. To naturalne, że zmiana budzi obawy, ale to właśnie przezwyciężanie tych obaw prowadzi do największych odkryć. Wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś w pełni zaufał swoim możliwościom i wykorzystał drzemiącą w tobie moc. Ten obraz nie jest marzeniem. To potencjalna rzeczywistość, która czeka na twoją decyzję. Wezwanie do działania jest proste. Zacznij już teraz. Wybierz jeden element z dzisiejszej rozmowy, który najbardziej cię poruszył i zastosuj go w swoim życiu. Niech to będzie codzienna praktyka afirmacji, praca nad ograniczającymi przekonaniami lub wejście do wspólnoty, która wspiera twój rozwój. To, co zrobisz dzisiaj, stanie się początkiem większej zmiany jutro. Czas działać, ponieważ życie nie czeka. Każda sekunda to szansa na nowy początek. Twoje marzenia, twoje cele, twoja moc. Wszystko to jest w zasięgu ręki. Jedyne, co musisz zrobić, to sięgnąć po nie. Twoja przyszłość zależy od decyzji, które podejmujesz teraz. Więc nie zwlekaj, zrób krok naprzód i zacznij tworzyć rzeczywistość, o jakiej zawsze marzyłeś. Wszechświat już na ciebie czeka. Pytanie brzmi, czy ty jesteś gotowy?